Jeśli chodzi o projekt E R C, jak to się zaczęło, to zainteresowało mnie tutaj publikacje na temat włosów, sierści niedźwiedzi polarnych. Zaczęłam czytać na ten temat i, i w sumie z pomocą tutaj moich studentów, mojego zespołu zaczęliśmy badać tą strukturę tych włosów. Zrobiło się bardzo ciekawie. Stwierdziliśmy, że jest bardzo duże powiązanie z tym, w jakim klimacie te niedźwiedzie sobie polarne żyją i jak muszą przetrwać, także i porównaliśmy to z piórami pingwina, gdzie struktura okazała się też bardzo podobna, więc zaczęliśmy dochodzić do wniosków, no to jeżeli mamy tutaj takie podobne struktury, podobne klimaty, w których te zwierzęta właśnie są w stanie przeżyć, zrodził się pytanie, to jak możemy stworzyć takie syntetyczne materiały na bazie polimerów, które pomogą nam tutaj w otrzymaniu o wiele bardziej efektywniejszych izolacji cieplnych i w ten sposób jesteśmy w stanie zaprojektować materiały wysoko oszczędne energetycznie. Więc tak się zrodził ten pomysł. No i oczywiście powstało wiele innych rzeczy dookoła, które stworzyły, że tak powiem, ten projekt. Proces ten ewoluował przez kilka lat. Te inspiracje się troszeczkę zmieniały, dodawały. Z wieloma ludźmi też dyskutowałam ten pomysł i to bardzo, bardzo pomogło tutaj w stworzeniu projektu. Projekt E R C pozwoli nam odpowiedzieć tutaj na szereg um, ciekawych zagadnień, e, takich troszkę zagadek detektywistycznych, może związanych z inżynierią materiałową. E, I liczę na to, że e, pomimo różnych tutaj może wyzwań organizacyjnych, e, biurokratycznych, e, pozwoli nam to skupić się na nauce i stworzeniu nowych, ciekawych rozwiązań tutaj technologicznych ułatwiających życie człowiekowi. Myślę, że warto składać wnioski tutaj na granty E R C, ponieważ sam proces pisania wniosku jest niezwykle rozwijający dla naukowca. Poznajemy rzeczy, wychodzimy poza granice, o których wcześniej nie myśleliśmy z naukowego punktu widzenia i pozwala to rozwinąć, że tak powiem, skrzydła i, um, i zrobić projekt, o którym się marzyło, czyli po-, pozwala spełnić tak naprawdę marzenia naukowe.